Witajcie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem kosmetycznym. Tak, nie mam za dużo tych nowości kosmetycznych dla mnie, być może dla Was nie, ale na tyle dużo, żeby zrobić o tym filmik.
Natomiast będzie jeszcze haul pielęgnacyjny, też mam kilka takich dla mnie nowych kosmetyków do pielęgnacji twarzy i też chętnie Wam je pokażę. I haul perfumowy też będzie, 2-3 flakony mam nowe i chętnie o nich coś opowiem. A teraz może zajmijmy się tym, z czym do Was przyszłam, czyli haul z kosmetykami takimi, wiecie, jest i chemia do domu, i szampon, i maseczki nawet w płachcie, więc żeby nie przedłużać, to od razu przejdźmy. I na początek pokażę Wam dwa. Nie, wróć. Szampon i odżywkę o olbrzymich pojemnościach, bo litrowych. Mam tutaj z firmy Goldwell szampon i odżywkę. To jest szampon. Jest to seria skierowana do mnie. Śmieję się. Natomiast tak, ponieważ to są szampony do włosów zniszczonych, łamliwych, puszących się, czyli dokładnie do takich włosów, jakie ja aktualnie posiadam. I tak, robię wszystko, żeby coś tutaj zmienić, żeby one ładniej wyglądały, mniej się puszyły, końcówki żeby były ładniejsze i po to kupiłam sobie właśnie w takiej dużej butli szampon i odżywkę. Używałam już jeden raz. Zapach jest genialny. Jak myłam nim głowę, to faktycznie czułam się, jakbym używała kosmetyku w gabinecie fryzjerskim. Dosłownie tak. Więc póki co ja jestem z tego zakupu, powiedzmy, że w ciemno, zadowolona. Kupiłam je w sklepie Notino. Szybka dostawa, wiecie, dzisiaj zamawiam, jutro już to było u mnie. I jeszcze jeden szampon, jakby było mi mało tego. Tak, kupiłam jeszcze jeden, skusiłam się, czytałam fajne opinie o nim. Też kupiony na Notino szampon z Revlon, to też jest taki profesjonalny szampon do mycia głowy, oczyszczający, właśnie takie włosy zniszczone, no brzydkie takie włosy. No i to powinno też zadziałać, tego jeszcze nie używałam. Pojemność 490 ml, czyli połowa tego szamponu. Mam jeszcze dwa szampony. Tak, kupiłam je wcześniej, nie wiedziałam jeszcze, że to kupię, dlatego wcześniej kupiłam jeszcze taki szampon w Rossmannie do włosów nawilżających Neboa i szampon taki klasyk, tym razem nie L'Oreal, a Garnier Botanic Therapy z olejkiem rycynowym i syropem klonowym.
Dobrze, szampony Wam już pokazałam. To teraz może przejdźmy do chemii do domu. I tutaj w Rossmannie, jak kupowałam ten szampon, no to takie nowości się pojawiły z Cleangang. I ja wzięłam sobie spray do powierzchni, uniwersalny taki płyn czyszczący i płyn do naczyń, jeszcze przeze mnie nieużywane, ale rzucają się w oczy w sklepach na półce, ponieważ pięknie to wygląda, no tak wiosennie, radośnie. Także mam nadzieję, że mi się to spodoba. Następną rzeczą, aha, chemia do domu, to jeszcze kupiłam Cillit Bang. O, taki sobie chwyciłam. Następną rzeczą, jaką zobaczyłam w Rossmannie i rzuciła mi się też w oczy, to jest pianka. Pianka z Isany. Pięknie tutaj jest napisane, pozwól się przytulić. Pięknie wygląda, ale ładnie. I też właśnie to kupiłam, tak ze względu, można by było powiedzieć, że na opakowanie, bo jest ono niezwykle zachęcające, ale mam nadzieję, że też sama pianka mi się spodoba. Wierzę w to. I tutaj mam jeszcze inną piankę z L'Occitane, ze słodkich migdałów. Uwielbiam żele z L'Occitane, ale one nie są takie tanie, niestety. I tutaj jest taki w puszystym kremie ten żel podany ma być, 200 ml w takiej tubce. O. Następną rzeczą to jest, no nie pianka, a żel do golenia nawilżający. To, że wzięłam ten, a nie inny, to jest czysty przypadek. Potrzebowałam jakiegoś żelu, no to wzięłam ten, duża pojemność. Chyba było w promocji, opłacało się. Tu mam ciekawą rzecz. Słuchajcie, bo tutaj są maseczki. Maseczki w płachcie, 7 sztuk.
Kupione na Zalando. Jak zobaczyłam pojedyncze ceny maseczek w Rossmannie, cena 15 zł, no to troszkę dużo, więc wzięłam cały zestaw, 7, to nie jest też tak strasznie dużo, maseczek właśnie na Zalando, bo się opłacało. Słuchajcie, tutaj są maski i z witaminą C, i jest jakaś odżywcza, nawilżająca, wygładzająca. No, nie ma powtórek. Ja już maseczki z Garniera miałam. One są fajnie nawilżone płynem. Trzymają się, pasują na twarz, bo czasem się słyszy, że ta płachta jest za mała albo za duża. Te dobrze leżały, więc ponowiłam, można by było powiedzieć, zakup, tylko tym razem wzięłam od razu całe 7 sztuk. Chyba 5 dych kosztowało na Zalando i myślę, że jeszcze jest dostępne, no ale to trzeba sobie samemu sprawdzić. Ostatnią rzeczą i trzy rzeczy, ale ten sam jakby rodzaj, to są peelingi. I pierwszym z nich jest peeling kokosowy z Ziai, kupiony też w Rossmannie. Wygładzający i świeży peeling puch do ciała 2 w 1. Nie miałam nigdy i chętnie sobie go przetestuję. I dwa peelingi mam jeszcze kupione już nie w Rossmannie, a w aptece, tak, Sorai. I pierwszym z nich będzie peeling z zieloną glinką, ekstraktem z pistacji i olejem pistacjowym. Taki regeneracyjny. O. I to ma pojemność, słuchajcie, 200 gram. I kolejnym też będzie peeling nasycenia, odżywczy, a ten był wygładzający. I on ma w sobie różową glinkę, wanilię i olej z kamelii japońskiej. Tak. To nie są jakieś duże pojemności, ale mam nadzieję, że będą ładnie pachniały, fajnie będą działały i że będą wydajne. <clears throat> Także tutaj takie dwa peelingi, aha, i ten z Ziai. Pokazałam Wam moje nowe zdobycze. I tak jak mówiłam na początku tego filmu, będzie jeszcze haul pielęgnacyjny z kilkoma takimi kosmetykami do pielęgnacji twarzy i haul perfumowy. A na ten moment mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. A my zobaczymy się w kolejnym filmie. Cześć!